No, już powinno być ok. Zdarza się live'a, czasami wypieprza. Nic się nie martwcie. Pierwsza część pójdzie normalnie na YouTube'a, drugą dam w opis. Albo po prostu w sumie po takiej ilości czasu padło, że może drugą dam w ogóle osobno, niczym się nie martwcie. Przez przypadek sobie wziąłem złą postać, tym też się nie martwcie. Nie, złą muzę wziąłem. Fuck, znowu przeleciałam. O, obolek, zawsze spoko. O, bosek. Ładnie. Nie, to nie była kwestia przelecenia, tylko nacisnęłam coś na Twitchu. Później chciałam wrócić tutaj. I automatycznie mi postać zalokowało. Ej, ta muza jest zajebista. W ogóle słuchajcie, jaki dzisiaj dostałam fajny dom do Simsów, co prawda i tak tam nie zamieszkamy. Natomiast wstawię sobie na świat. Ale jak chcecie zobaczyć szybciej, to zlajknąłem kolesiowi film, więc...
Znaczy film, w którym robi ten domek, nie? Żeby... No nieważne. Chcecie, to sobie zobaczcie. Nie chcecie, to sobie nie zobaczcie. Chodziło o to, że postać Spelunkera ma taką lampeczkę i ja nie wiedziałam, po co jest ta lampeczka. Jak jesteś w piekle, to w piekle jest ogólnie ciemno. A jak odpalasz sobie tą lampeczkę, to masz jasno. W sensie masz normalnie. No jakim cudem tego, ten mi na hita nie zszedł? Oszukali mnie, kurwa. Jak zwykle. Tylko jak dla mnie za duży, ja nie lubię takich dużych domków. Magda za to zachwycona, bo ona takie lubi. Dawaj mi mojego kurczaczka. Jezu, mam Alzheimera. Czy postać z Alzheimerem. Chociaż w sumie... Aha. <laughs> Muszę się sugerować tą mapką i za cholerę teraz nie wiem, gdzie byłam, a gdzie nie byłam. Gabrysia ma dzisiaj szczególnie jakiś dzień nieogara, widzę. Mnie tylko rozwaliło, ile gościu włożył czasu i pracy, żeby to zrobić, nie? Bo... Kurwa. Jezu, ile golda tym... A bo tak, bo ta postać przecież szybciej golda zdobyła. Nie, tu jest skrzynka, nie? Tu jest skrzynka, tu jest też oczko, biały nóż, kurwa. Czy niebieski ziomek. Dobra. I już jolo do skrzyneczki. Powiem wam, że szykuje nam się porządny upgrade, bo jak mamy obola jabola, będziemy sobie mogli przyjolować. Zrobili mnie w chuja, jak zwykle.
W ogóle mogę wam polecić, bo polecam Magdzie serial Zabójcze Umysły. I oglądam wszystkie sezony, ostatnio mnie wzięło, zaczęłam oglądać od nowa. Bo oglądam od niedawna Lostów znowu, obejrzałam prawie cały pierwszy sezon. No ale tak naprawdę jak Boone umiera, to już mi się nie chce oglądać. Zwłaszcza, że tam później Locke zaczyna odpieprzać, a Locke'a nie lubię, więc... I to u mnie jest aktualnie trzysta dwadzieścia. Noż kurwa. Ile jeszcze razy się pytam na to wpierdolę. Ej, ten ziomek tam w tle lecący. Mega. O kurwa. Ej, za tym ziomkiem tam jest... Jest jeszcze jeden taki ziomek? Ej, słuchajcie, dwa H P, nie? Nie to, żeby jolo. <laughs> Ale tak bardzo jolo, że bardzo jolo. Tu też jest jakaś skrzynka, dalej jest jakaś skrzynka. <laughs> Ja jeszcze sobie zdążyłam zebrać. Ja Losta oglądałam w całości. Barry ogólnie, jeżeli chodzi ci o zabójcze umysły, mam nadzieję, że nie o Lostów. Bo jak nie, jak nie wiesz, o czym są Lości, to pozdro sześćset. Ale ten... Aha, mamy, mamy obola, więc się nie martwimy. Nie zwracajcie uwagi na face'a. W ogóle live trwa już prawie godzinę, ale... Powiedzmy, że może być troszeczkę dłuższy, jako że nocnego nie będzie. No kurwa. Take no de... Dobra, never mind. E, no, ale Criminal Minds jest o seryjnych mordercach. Ja bardzo lubię takie klimaty. Czy ogólnie o śledztwach, o psychologii. No ale takie, takie fajne. Moja była mnie uzależniła od tego serialu. Ale no jest zajebista. Znaczy, zajebiste jest osiem sezonów, ten dziewiąty to już jest taki... O, jest, bo jest. Oczywiście, że dają switaśny uśmiech Wojtka na tapecie.
W końcu męża ma się jednego, no to trzeba dbać, nie? Wiecie co, dajcie mi sekundkę, ja sobie zaraz wrócę. Oj, tam zaraz zdradzam z Balinem. Raz z nim spała. Chciałam w planach raz z Wizem, a później... A później zobaczycie. Nie, tego live'a koniecznie muszę wrzucić na YouTube, bo w końcu gdzieś będzie, że tak nie lamię. Z całym szacunkiem dla psa Młotki, ale wolałam kota Madzi. Chociażby dlatego, że Magda mogłaby do mnie przyjechać z kotem, a Młotka z psem nie. Nie, ogólnie plan co do Simsów mamy. Znaczy ja mam co do swojej postaci, zresztą Magda co do swojej też już jakiś tam ma. Nie ukrywam, że dostałam ostatni S M S od niej, Kina. Ja jej odpisałam co? Zmieniam pracę. <laughs> Myślałam, że zastrzelę, ale spoko.
Te wilczki są wkurzające. Defeat all enemies. Przez ścianę mi nie przejdzie, więc... U a wafla niestety. Wiedziałam, że coś za bardzo jolo przestrzeń tu. Come on. Ale ja go nie wychujałam. Pominę fakt, że mi płakał później, że ten, ale... No ale on wiedział, że on jest tylko do wyruchania i nara. No ja mam męża. Mm. Kurwa! Kurwa! Minimalnie. No i chuj. Dobra, teraz to zginmy jak najszybciej. Kurwa, moje pięć tysięcy golda, no czajcie? Ja pierdolę. To jest najgorszy upgrade w grze. Jestem ciekawa, ile mi zostało z moich kurwa zajebistych pięciu tysięcy. Cztery, no. Na upgrade hajsu mnie nie stać, a na tego ziomka mnie stać, więc go sobie zupgrade'ujemy. Nienawidzę tego po prostu, kurwa, tego nienawidzę! No jeden tysiąc poszedł się jebać przez to, że upgrade wziąłem. No. Szczyt chamstwa i drobnomieszczaństwa po prostu, kurwa, no. Szczyt. Zaczęłam se plenić z nerwów. Wychujali mnie jak zwykle. Moje tysiące, kurwa!
Prawie jak moje miliony z YouTube'a, kurwa. A jak mi przyjdzie, przychodzi czas, że mi się będzie kończyć za parę miesięcy umowa z partnerem, to jak kurwa chciałam z nimi rozwiązać umowę wcześniej, to mi na maile kurwa potrafili po godzinie odpowiedzieć. Teraz jak się pytam, co chcą dokładnie do rozwiązania umowy, to co słyszę? Jestem na urlopie, będę za parę dni, to ci odpiszę. To oczywiście automatycznie wygenerowana odpowiedź, nie? Ej, ja chcę się tam dostać na górę i chcę je strzaskać. No chyba nie. Dlaczego ja nie mogę mieć kurwa barbarzyńcy? Uuu. Masakra. Jakiego lamienia mam cały czas truskilla, nie wiem, o co ci chodzi. No ty chujku mały, no. No, bo Magda taka jest. Ona tak naprawdę kocha mojego psa bardziej niż swojego kota. I wie, że jej kot jest useless przy moim psie, no ale... Nie może tego powiedzieć głośno, no. Jakby mi się nie podobało Castle of Illusion, to bym nie grała. Nie, ale słuchajcie, dzisiaj byłam tak z siebie dumna, że przeszłam tego Sonika, że zyskałam wiarę, że Castle of Illusion też zdołam przejść. No ty chuju mały. Jeszcze mi pieniędzy nie wyrzucił.
Zewkiel, ty naprawdę myślisz, że ja... A, tego się tak... Nie wiem, jakbym to musiała zrobić. Ty myślisz, że ja siedzę i, i zamiast grać skupiam, liczę minuty, które przeżywam? Podobno się da tą grę przejść. Ale mi jeszcze nie prędko do tego. Nie odpowiem ci, czy wolę Minecrafta, czy Simsy, bo, bo zależy od tego, na co mam ochotę. Nie, nie dodawałam domku siebie i Magdy na SimPage, nie wiem, czy będę dawać. Nie wiem, ja wczoraj grałam w tego DuckTalesa, zarąbista. Kto? Kto mnie znowu dupę truje? Seriously? Magda ma zwidy. Ale spoko. Słuchajcie, jak teraz umrzemy, to se skończymy. Bo chyba muszę po panów z, kaktana, z kaftanami zadzwonić. Eee, Duda, tak. Co za picza. To przecież ją kopnę zaraz w dupę, nie? Trollu, zanim cię kopnę w dupę, to tam hajsu narób. Co by się wprowadzić dało. Księżniczka normalnie. Bari, serio.
Nie pozdrawiajcie, ona jest niedobra. Ona mi właśnie napisała, że was nie lubi, że jesteście beznadziejni. Wiecie co, czekajcie, ja sobie tak ładnie tutaj zrobię niepodłączony i, i koniec trolla. Tylko żeby nie wpadła na kolejny głupi pomysł. No, serio, dupą do niego się wypinasz? Magdzie się czat nie załadował, więc nie musicie jej pisać, jak bardzo jej nienawidzicie. Uff, nie jestem dwarfem, chuj. Czuję się skrzywdzona przez życie. Ale wy się nie przejmujcie, jak kocha, to poczeka. Na dół, na prawo. Sadam, właśnie o to mi chodzi. Liczę na to, że, że się nie kapnie. No, no widzicie, no jak jest spragniona miłości, no i... No to co ja jej poradzę, no. dwadzieścia tysięcy, ładnie. Podoba mi się to, nie powiem. O. I do lasu. Kurwa, wiedziałam, że będą kolce na dole. Fuck. Mm, zdążę. <laughs> W ostatniej chwili. O fuck. Wiecie, co jest najgorsze? Że to jest bardzo ciężkie pomieszczenie do wejścia, no właśnie. Zaraz umrę, no kurwa, wiedziałam. Znaczy dwa tysiące, no nieważne. Oj tam, oj tam, czasem się człowiek może o jedno zero pierdolnąć. No, tylko sobie wybierzemy od razu postać na następny. Tak, Magda, koniec! Już kończę lebiodo.
Też jest niezły, ale chyba wolę ten mój. E, dobra, słuchajcie. Aż to jest akurat prawdziwa Magda. E, z jaką grą, zno, grą nie dokończyłam zdania? Jezus Maria, znowu nie wiem. Sam sobie ją pozdrów, już jest na czacie. Z jaką kaczką? A z DuckTalesem, że grałam i że mi się bardzo fajnie grało i że mam w planach właśnie na live'ach przechodzić, ale tak skończymy Castle of Illusion. Widzisz, Magda, podobno jesteś fejkiem. Nawet na oryginalnym koncie. Za to, że dostajesz bana w ogóle, czemu ci się mod nie załadował, to ja nie wiem. E, dobra, słuchajcie. Mm, słowem końcowym na dzisiaj jest... Madzia jest wredna. Kamilo, powiedz do mnie jeszcze raz laska, ci przypier... Skrzywdzę cię. Także wy się trzymajcie i cześć!